I teraz pytanko, może szklana na, na start.
W twitchowych wiadomościach. Oj, działo się. Zniknięcie Lukiego Steve'a. Powrót depresyjnego Random Bruce'a. Suchar odnośnie oskarżeń o boty podczas delegacji. Wielkie zmiany w K M F. Logopeda u nieuczesanej. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że wiele osób oskarża Mamitka o to, że ten nie sprząta w swoim domu. My jako redakcja obalamy ten mit i dostarczamy niepodważalny dowód, iż Kamil posprzątał ostatnio cały kurz ze swojego biurka podczas transmisji.
Dziękuję za suba, dzień maski.
Trundle jest Dzień dobry. Głupi.
Zielona karteczka za dbanie o porządek. Zaginięcie Lukiego O O O Steve'a. Czopur nie streamuje już od parnastu dni. Czy zniknięcie jest powiązane z młodziutkim, który nie streamuje już od miesięcy? Podejrzany ziarniak sugeruje nawet, że Luki zmarzł.
Czy wiesz, czym jest spowodowana twoja przerwa? Przerwa z twojego serdecznego przyjaciela i brata z rodziny X Luki Steve. Nie mam pojęcia, napisałem wczoraj wielce zmartwiony do Patryka. Co to tak bez streamów, wczoraj o dwudziestej drugiej. Niestety do tej pory nie wyświetlił mojej wiadomości, więc yy, możliwe, że umarł.
Ale ostatnio zaginięty był też Rybson, który po
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Już wiadomo.
Moi drodzy, te timeouty, które lecą, to nie tak, że jest coś wpisane w jakieś, nie wiem, automoda. To te wiadomości są za, za długie, naprawdę.
swojej sromotnej porażce powrócić.
No tak, no serio, jak chcesz, to wyślij donate'a z tym pytaniem.
Wydał dwa wielkie ogłoszenia odnośnie K M F. Jedno no to, że mają oficjalnego sponsora i Minemaciek w końcu będzie mógł
Nie chodzi o długość, to nawet nie wiem, co jest słowem
Wie pan, co
zjeść ciepły
klucz.
to znaczy trapen?
Może
posiłek w trakcie
Nie
jakieś liczby.
dnia zamiast bidować.
pracować, a zarabiać.
Elo, przeczytasz moje pytanko na czacie, bo dostałem timeouta za, wie co, a tutaj jest limit literek, pozdrawiam.
Dobra.
User Omega Mango podłoga. Na dobre zachęcenie twórców, ale jak y, zachęcacie użytkowników, którzy będą te recenzje oglądać? Po co mam oglądać to, skoro mam na Instagramie czy TikToku łącznie ze śmiesznymi kotkami oraz... Przepraszam, no nie, to dobrze napisałeś. Posłuchaj, y, ja mogę zadać ci pytanie wtórne. Dlaczego oglądamy TikToka? Dlaczego oglądamy YouTube Shorts? To jest pytanie, które sobie stawiałem i przede wszystkim zadawałem sobie też to pytanie pod kątem twórców. Dlaczego wstawiają na YouTube'a i TikToka, skoro nie dostają z tego pieniędzy? Po pierwsze dopamina, po drugie pokolenie Z, po trzecie najzwyczajniej w świecie jest to przyszłość. I nie ukrywam, ale zakładam, że jeżeli pójdzie wszystko w dobrym miejscu, to aplikacja ta fajnie by było, gdyby rywalizowała z gigantami.
Dzień dobry.
I nie traktuj tej aplikacji jako aplikację do reklam. Na chwilę obecną przez szeroką bazę U G C tak zwanych, czyli jakby was, content creatorów, liczymy na tym, że wypłyną również nowe osoby, które będą miały szansę pokazać się szerszej publice za pośrednictwem swojego kontentu, plus napłyną do nas twórcy szczególnie z TikToka, no bo to Y, oni są stricte yy, targetem.
Dzień dobry.
Dobra, na chwilę obecną starczy Q and A, możemy wrócić.
No, więc y, to już oficjalne. Y, w tym momencie Opera G X będzie płacić na zaranie w Lola. Minemacz nie będzie chodził głodny. Jest to pierwszy sponsor K M F, w tym y, tytularny, tytularny, bo teraz jesteśmy Opera G X K M F.
Grubsze jednak jest drugie ogłoszenie, proszę Państwa.
O, skład i tak dalej, no to pewnie jeszcze będzie, do, jeszcze będzie ogłoszenie. Mogę powiedzieć, że drużyna w następnym Rift Legends na pewno się pojawi. W jakim składzie, to jeszcze nie będę mówił.
No i drużynka faktycznie się zmieniła.
To ja wam powiem, albo nie, nie mogę powiedzieć.
No dobra, no zostałem wyjebany z K M F po sponsorze, mnie nie chcieli, no okej, no.
A, dobra.
Dziękuję, Rybson, dziękuję, cieszę się, że mnie zaprosiłeś do K M F.
Płacenie to ja tysiąc złotych straciłem, czy co?
No jest jak jest, no świnie się
Ej, w sumie to trochę beka, bo Rybson miał umowę na ponad sto koła dla K M F-u i podziękował Bruce'owi za udział za pięćset złotych. Jakby miło, że pamięta o starym koledze, serio. Trochę ironiczne jest to, że Bruce ma w tym momencie na sobie koszulkę Dzik. <laughs> No tej współpracy jeszcze nie stracił, bo to nie jest współpraca. Dziękuję, Rishow. Ale moi drodzy, powiem wam też jedną moją osobistą myśl. Mianowicie ze wszystkich uczestników dużo osób, wiecie, bardzo przeżywa, że jest ogromna pula nagród, ale jedna osoba szczególnie przeżywa ogromną pulę nagród. Jest to Bruce. I on mnie pyta, jak będę sprawdzał, czy ktoś oszukuje. I wiecie co? Mam nadzieję, że Bruce nie wpadnie na pomysł, żeby oszukiwać. Po prostu.
ciągną jebane, no pierdolone.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Ale naprawdę jak coś, sponsorzy jak widzą nick
Nie pracować, a zarabiać.
Widzowie, nie dajcie tym złodziejom pisowcom nic zarobić, co się uwłaszczali przez osiem lat na naszych podatkach, a teraz biznes robią za państwowe.
Kurwa, człowieku, mam tyle wspólnego z PiSem, co i z P O. Ale spoko, dzięki za pięć złotych.
Nick Bruce'a, to oni ku-, już są jacyś tacy, nie wiem, dziwni.
Powrót depresyjnego Bruce'a. Nie samo wywalenie Olka z drużyny ostatnio gryzło jego humorek. Aleksander Kardaś podczas swojej transmisji wypowiedział dziwne słowa. O tym, że Kik kojarzy mu się mega źle. Nie dziwota, ale tak jakby za złe nie miał tam tylko wyzywającym go tam widzą.
Czy nie streamuję na Kicku? No nie wiem. Kik mi się nie kojarzy z y, przyjacielskim środowiskiem, do tego.
Rozpij na pasy, kiedy wciskam gaz!
Ale jeśli chodzi o Twitcha, to
Pozdrawiam, dziękuję za pięć dych.
Pozdrawiam X N,
trochę
Counter Edge.
miłego dnia.
boli mnie dupa, że nie wiem, o wiele starsza platforma i nie potrafią streamerom chociaż nawet czasami dać tyle co Kiksiana.
A... Dobra, no to trzeba też poruszyć temat Kika i temat Bruce'a na Kiku. Ja uważam, że Bruce powinien <laughs> przejść na Kika, chociażby na testa, z prostej przyczyny. <laughs> Bo jego hejterzy poszliby za nim wszędzie.
Jako piany geometryczne.
Ja gadam jak y, ChatGPT, no proszę cię.
Prawdę zna jednak tylko Brusik. Brusik, który po naciskach również wyznał, że odkąd był u psychologa i stwierdzono u niego epizodyczną depresję, nie pojawił się u niego już więcej razy.
<clears throat> Spamujecie mi od czterdziestu minut o psychologa. Okej, odpowiem wam na pytanie. Nie chodzę, bo po prostu nie mam potrzeby.
Dziękuję, Matys, za Prima.
Koniec tematu. Tak bardzo chcieliście ze mnie to wycisnąć. Proszę. Nie chodzę, bo nie, nie, nie mam jakiejś potrzeby po prostu iść.
Sigma.
A ty go, Gębicz, jeszcze dobijasz, wywalając z teamu, nie informując go przed tym żółta dla nerdzika. Ale nie bójcie się o Olka, nafarmi trochę elo w lolu i będzie miał dobry humorek.
Dziękuję, Rudy Rider, za suba.
Poza tym to Suchar u siebie zrobił podsumowanie miesiąca, top jeden streamerem był I M G, potem Multas i Sucharita. Ciekawostka o polskim baronie lolowym.
Uwaga, jeśli wzięlibyśmy pod uwagę statystyki
Ej, stop. A M G według statystyk był top jeden streamerem za luty? Czy to było boty? Poczekaj, aż to sprawdzę. Ranking streamerów. Nie. Nie, nie, nie. Twitch plus Kick, zobacz dokument lewy górny.
Nervariena, uwaga,
Nie lolowym.
Ale poczekaj, bo ja go nawet nie widziałem w statystykach yy, na streamerzy kropka p l. Tak jakby w ogóle nie streamował na Twitchu. Ja nawet powiem więcej, nawet nie wiem, gdzie on streamuje. No widzę, że tytuł dokumentu to Twitch plus Kick, ale to co, on ma top jeden według Hours Watched? Czy to bardzo dużo? A on ma bana na Twitchu. Okej. Kurwa, to niedobrze, bo z Kicka jeszcze więcej zarabia.
jeśli wzięlibyśmy pod uwagę statystyki Nervariena z YouTube'a również, to mielibyśmy Nervariena.
Nie ma bana, aha.
Nervarien byłby na szóstym miejscu. Nervarien byłby na szóstym miejscu.
Pełna analiza pewnie u niego na kanale, a my też mamy opóźnienie i dopiero w następnym odcinku ogłaszamy zwycięzcę streamera miesiąca luty i przyznamy mu złotą karteczkę, więc głosujcie, bo mało głosów, link w opisie.
Ja nie wiem, czy ja w lutym w ogóle jestem w top pięćdziesiąt. A w marcu w top sto chyba mnie nie ma. Jestem? Uff.
A jak już mowa o Dominatorze, no to odniósł się on do oskarżeń o viewbotowanie podczas delegacji, co poruszyliśmy w ostatnim odcinku.
Normalnie napisałem do pana, a on napisał: Essentially, when there is a massive peak in viewership with a small amount of inorganic traffic linked to it, we deep dive into audience data. All is clear, no viewbotting. The team will clear payments and send through in these coming days. I will keep you updated. Normalnie pan z Kika mi napisał, że nie było viewbotów.
Czyli wszystko było legit. A jak mowa o delegacji, no to Cinkrof niesamowicie oburzył się na swoim streamie, jak i Twitterze za odcinki redakcji, które poruszyły temat wyjazdu chłopaków. Kto oglądał nasze reportaże, ten wie, że mówiliśmy otwarcie, iż nie chcemy robić dedykowanych odcinków z delegacji. Dzień pierwszy był odcinek z całego Twitcha i pierwsze foszki Kamila.
Z drugiego dnia wybraliśmy sam miodzik, odsyłając do Suchara na kanał po całe szoty. Był już odcinek z całego Twitcha, w którym daliśmy podsumowanie delegacji jako całość i kilka klipów z całego wyjazdu z największymi wyświetleniami nie zawierających dramy z Mamitem. Więc w skrócie Cinkrof ma rację. Wciul dużo pominęliśmy redakcją z wyjazdu, ale nie kryliśmy się z tym.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Podkreślając to cały czas.
Posiadamy w naszym świecie tylko dwie płcie, wszystko inne to tylko
Odsyłając do Suchara po całość co odcinek, to kanał komentery z
Yy, sorry,
wyimaginowane płcie przez
newsami, a nie z
Twix,
niezdrowych umysłowo ssaków.
szotami.
administration.
Wyjazd wyszedł spoko. Daliśmy rzetelne newsy, bez hejtu. A podczas delegacji poznany został szef Jan, czyli taki zagraniczny kebab u Rudego. I usłyszał on najmroczniejszy z sekretów ziarniaka.
No i polizałem co to. Kurwa, i smakuje. Wziąłem to ziarenko do gęby, no i tak se gryzę.
Dodałem to do prezentacji, która miała, że tak powiem, y, opisać naszych uczestników turnieju, ale pomyślałem, że nie chcę tego shota już nigdy więcej zobaczyć. No i wtedy wchodzi on, nowy szklana.
No i tak kurwa, bez smaku.
Poza tym to nieuczeska podczas
Wania.
Żeby motywacja była, fatalnie szło kodowanie bez tego kontentu.
Dziękuję.
W końcu do przodu ruszamy, pozdrawiam.
Żółwik, dzięki. Nie no, tak naprawdę od jutra wracamy bardziej z coachingami i z contentem, no bo dzisiaj bardziej dzień organizacyjny, a nie ukrywam, że i tak roboty jest jeszcze po kokardę. Plus zastanawiam się, czy dać jakieś nagrody za Hunt and Braina i czy zrobić dedykowane sceny. Czy waszym zdaniem dedykowane sceny na Hunt and Braina to byłoby dobre, czy to byłby overkill? No bo wiecie, jednak no nie jest to codzienny event. Tylko nie chciałbym też yy, skomercjalizować wydarzenia. No nie oszukujmy się, są osoby takie jak Patec, czy, czy Legenda Xayoo, czy nie wiem. Mamy tam multum po prostu koszyku twórców i nie chcę tego sprzedawać, bo to wydarzenie jest warte, no nie wiem, z pół bani. To wiecie co, ja bardziej wolę bez nagród z zajawy to zrobić i dać nagrody yy, ikoniczne. A sceny mogę zrobić, żeby to ładniej wyglądało. Opinia? I Morel.
streama ćwiczyła swoją dykcję z logopedą. Czy w końcu skończy się rzucanie speli? No, najlepszej streamerce roku by wypadało.
Za, sa, dza, ca, na, la, d, t, z, s, dz, c.
Widzowie, yy, odblokowałem wspomnienie z dzieciństwa. Ja zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, ja byłem niemową. Chyba nigdy wam tego nie mówiłem. Ja byłem niemową do czwartego roku życia. I to nie jest żart. Konkretnie jak miałem trzy i pół roku, powiedziałem swoje pierwsze słowa. Mama myślała, że jestem upośledzony. Yy, bardzo wcześnie zacząłem chodzić. A, mówiłem wam, okej. Ale nie mówiłem wam o tym, że yy, chodziłem do logopedy. I patent polegał na tym, że kiedy wszystkie dzieci w przedszkolu, bo było coś takiego, że wiecie, Radomsko, małe przedszkole, no to my dzieliliśmy się na kilka grup i No wiecie, jak ktoś zostało do późna, to te grupy były łączone ze starszakami i tam była taka super dziewczyna Kasia i taki był Antek, który bił inne dzieci, a mnie lubił i chciałem się z nimi kumplować. A wiecie, co się wtedy działo? Kiedy wszystkie dzieci bawiły się w berka albo chowanego i była socjalizacja dziecięca, to ja chodziłem do logopedy. Naprawdę, Boże, ja o tym zapomniałem. I kazali mi cały czas mówić, bo ja miałem problem z sz, cz, szy i czy, takie słowa. I na przykład szafa miałem mówić. Znęcali się nade mną, bo podobno ja mówiłem safa. No jak tak teraz patrzę na Karolinę, to też mi się wydaje, że jest to zaniedbanie dziecięce, bo teraz chyba mówię dobrze. Ten szachr, ja nie wiem, czemu wy słyszycie ry, ja nie mówię szachr, ja mówię szach, szach. Tylko po prostu twardo ch, szach, szachy.
N, L, D.
Poza tym to klasyczne nawalanie w gierki, ludzie też oglądają film Oj Wojtka, no i oglądali też konfę Fejmu w ostatnich dniach, gdzie była wtopa ze zdjęciem Ogóra i każdy usuwał woda.
My też oglądamy zaraz.
Wybija się też Split Fiction, czyli nowa gierka koop. No i a propos gierek, to Z dziesięć są nowymi mistrzami Polski w Lola. Ale no nie ma tam streamerów, to się nie rozlewamy nad tym tematem. W drużynie Arkuela też
Ej, dobra, szczerze, czy ja naprawdę mówię jak ChatGPT? Szczerze, ja zawsze taki byłem, wy tego nigdy nie widzieliście? A może wy mnie źle widzieliście? Nie, przede wszystkim chcę wam powiedzieć, że moja działalności off-streamowe nie zmienią mojej osoby w internecie. No jakby, no jedyne co, no to trochę mniej będzie, wiecie, no, pedałowania na rowerze, jakieś tam gwary więziennej, no bo jednak nie wypada, ale uwierzcie mi, nic się nie zmieniło. <laughs>
wielkie zmiany. Do drużyny K M T dołącza streamer Kaseko.
A już w kliencie.
Siemanko, Krzyku.
Siemano, siemano, ale zbieg okoliczności, że w jednych szeregach występujemy.
Czemu zbieg okoliczności?
No najbardziej tolerancyjne, tolerancyjna kurwa drużynka, nie?
Nie wiem, jakoś... No, jak?
Tak, Kaseko na suporcie, Wander na dekery. No poszedł, poszła zamianka trochę.
Zawsze no. Można podkręcić.
No i to w sumie tyle na dziś. Naraesa.
Naraesa. Wiele osób na twoim czacie dyskredytuje legendę w turnieju szachowym, a nawet nie wiedzą, co ten człowiek wyczyniał, mając zaledwie dziewięć lat. Yy, no szkladna, powiem tak, ja rozmawiałem z Marcinem i powiedziałem wprost, że albo wygrywamy ten turniej, albo jesteśmy, no nie powiem teraz, bo nie mogę. I Marcin do lat dziewięciu zajął trzecie miejsce w turnieju o puchar yy, burmistrza Bemowa. Proszę bardzo, nawet gdzieś tam ma jakiś puchar. Tylko że jeszcze jedno muszę powiedzieć i tutaj za te słowa nie chcę ja ponosić konsekwencji. Nie dlatego, że się boję, tylko dlatego, że ja tak nie uważam. Mianowicie nerdzik Wojtek Strykowski, znany jako Lewus LOL, powiedział, że ro-, cytuję, legendę w parze ze słabym X N-em i oni ten turniej wygrają, bo jestem nieudacznikiem. Bardzo mi się nie podobają te słowa, uraziły moją dumę. Aczkolwiek, że tak powiem, niech lud przemówi. Czy skłamał? Oczywiście, że skłamał. Jeżeli miałbym wskazywać w ciemno faworytów, to na pewno nie byłby to Lewus.
Musimy mieć dziewięćdziesiąty level, musimy mieć dziewięćdziesiąty level.